Ale widok... O! Cześć, z tej strony Logan the Red Wolf, ponownie na mapie Toy Story Adventure, którą zaczynam tam, gdzie ostatnio skończyłem. Czyli na ręku Pitcha. No dobra, skończyłem ostatnio tam na dole. Chwila. Tam na dole, zabity przez szkieleta i na checkpoincie, który sobie już przesunąłem, pewnie jak zapewne zauważyliście. Pewnie jak zapewne. Zauważyliście już na fragmencie, który puściłem. Tylko się ubiorę. I jedziemy dalej. Dalszy cen. O, tam też jest checkpoint. Ale w każdym razie jeden checkpoint już zaliczyłem i przy okazji znalazłem 3 monety. A, fuck. Dobrze, nie spadłem. No i czeka mnie teraz dalsza droga. No proszę. Przegapiłem. O, jak mi też widzicie, zmieniłem język w końcu. Więc tym razem będzie już wszystko jak trzeba. No to jedziemy dalej. Ten parkur. Mój największy nemezis. Parkur. Dobra, już przynudzam trochę. Jedziemy dalej. Kiedyś będę musiał się nauczyć parkurów. Bez tego ani rusz. Jak chcę robić filmy na YouTube. A! Fuck. Jeśli za trzecim razem mi się nie uda, wyłączam sobie game moda. Walę to. Nie mam ochoty cały odcinek przechodzić jednego głupiego parkura. Bo ze mnie lama straszna. Co to? Też był checkpoint? No fajnie, przegapiłem kolejny checkpoint. Tak się dokładnie rozglądam, że przegapiam checkpointy. Jeden to przypadkiem znalazłem w tym momencie. Przy schodach. Właściwie to przy balustradzie schodów.
Lepiej się poczekać, trochę mi się zdrowie odnowi. O cholerka. A, fuck it. Nie mam ochoty przechodzić tego cały dzień. A wy nie macie ochoty patrzeć, jak ja daję ciała na prostym parkurze. No właśnie, to jest znaleziony przeze mnie checkpoint. Tu jeszcze znalazłem 3 punkty. Wiem, może nie powinienem. Może to oszustwo, ale lepsze to niż jakbym miał przechodzić tę mapę cały dzień. Zresztą sami widzicie, że ja w tym momencie nie przechodzę nigdzie bez cięć. Nie ma żadnych cięć. Może tu wskoczę na okno. A, wskoczyłem. Ale nic ciekawego nie ma. No to na łóżko. What the fuck? O, jest skrzynia. Klucz do schowka. O, i punkty. Zadanie 3. Tylko sobie włączę jeszcze checkpointa. Zobaczmy. Drugą część klucza. Kolejną część. W komodzie. Chyba tam. No dobra. Ej. No cóż, w komodzie. Aha, znowu parkur. Nie ma żadnych przeszkód. O. O. Hop. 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 Małymi kroczkami do przodu. Hop. O, no, udało się. Nie najgorzej jak na mnie. Tym razem trochę to oświetlę. Miałem zmienić w ogóle. Trochę powiększyć jasność. No dobra. Energia.
No dobra, no ale co dalej? Pizza Planet. Które to są slimebole? C. Idioto, tam jest komoda. I widzę już punkty. Jeden. Drugi. O, tam to dopiero punktów. Ła! Fuck. Dobra, jak teraz się tam dostać? Uff. Ulala. Sporo tu tego robactwa. A ja zrobię mały failik. Nic nie widzicie. Tego tu nie było. Nic tutaj nie widzieliście, jasne? No, jest wejście do komody. O, coś mnie. Giń, balon. Bye bye. No, to jestem w komodzie. Tylko gdzie dalej? Nic. O, jest droga. Dalsza. Dziękuję. Tam na górze powinny być punkty. O, creeper. What? Tu nie ma żadnych więcej punktów? Nie, nie ma. O, o. Ale mam mordkę <laughs> na tym teksturpaku. Dobra, szukamy dalszej drogi. Chyba ją nawet widzę. A co jest? Dziwne, skąd się one tu biorą w takich ilościach? No, nie wiem jeszcze. Tam jeszcze mam kawałek w dół.
Słyszę Endermana i widzę punkt. Punktów nie można zostawiać. Dawaj go. Ale wpadł. Fuck. No nie mogę. No muszę zniszczyć. Dobra, zebrany. To jedziemy dalej. A, tędy. To teraz tędy. Ha. Tam by się przydało to zebrać. Uff, fuck. Dobrze, że spadłem do szuflady niżej, a nie na sam dół. To by było failowe. Dobra. Trzeba coś przekąsić. Ciekawe, co to w oryginale. Będę musiał się później przekonać, kurczę. Noc się zrobiła. Ale nie pamiętam komendy na... Oj! Ja. What the... Skąd? To chyba spawner jest. O, udało się. Po punkt. Uff. No wiecie co. Aż taki zły jestem. Już życia mało. Teraz coś mnie tu chyba zabije. I będzie tyle. Z moich failowych przygód. Lepiej będzie wskoczyć na drabinkę. O, dobra. Udało się. O, no, udało się. Punkcik poproszę. Dziękuję. Szkielety, zombiaki, mam nadzieję, że... O, widzieliście go? On ma hełmofon. I może łuk wypadnie mi. Guzik. Nic nie wypadło. I mi się kończy miecz. Lepiej się przygotować. Won mi. Wybaczcie, to tylko mój antywirus. Lepiej się przygotować. Będzie nieciekawie na górze. Usłyszę Endermana. No. Nic tu nie widać. To nic się nie dzieje.
Nic się nie dzieje. O, patrzcie, wszedłem. Dobry jestem, co nie? <laughs> O, właśnie, o tym mówię. Ale ma gębę. Zatrute mięso. Awaryjnie będzie. O, klucz. Zobaczmy. Czwarte zadanie, trzecia część. Szafka nad komodą. Spoko, czemu nie? Przydałoby się coś lepszego niż tylko drewniany miecz. Powiem tak. Wow. Wow, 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 wow. Co tu się... Trochę się zbugował. Sama zbroja. What the f... Mój miecz! A! Ale mi się... Ja się ciebie nie boję. O, i widzicie. Pomijając fakt, że zużyłem już kolejny miecz. I nie mam za bardzo perspektywy znaleźć kolejny. Ale pomijmy to. Zbiorę punkty. Wow, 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 wow. Won mi stąd. O, jeszcze ty. You wanna something? Chyba nic nie wypadło z niego. LOL, jak ja tam mam wejść? A dobra, już widzę, jak mam tam wejść. Ile ja już to nagrywam? Checkpoint. Wejdę może na górę. Tylko zjem coś. O, jednak jest tu wejście. Zobaczmy, co tu jest. Tak właściwie. Render distance na far. Mam? No mam, no dobra. No nie, znowu! Panie Piczu. Coś ty masz z tym takim umieszczaniem?
Dobra. Czas naprawić mechanizm. Idź i odbierz. Skrytka z punktami. No dobra, zobaczmy. To chyba muszę, tak? No proszę. Brawo, pierwsza misja zaliczona, kolejna czeka w salonie na kanapie. LOL. LOL. Łuk. Kombinezon i trochę żarcia. No, skoro pierwsza misja zaliczona, to to mogę wywalić. To zostaje. To zabiorę, przyda się, bo mi się zaraz miecz skończy. Ty idziesz tu, ty tutaj. Punkty, trzeba zabrać punkty. Drugi łuk też się przyda. No to chyba wezmę na zapas. Jeden, no. No dobra. No, mam wszystko. A jeszcze muszę. To zostanie. Jej, ale wyglądam. Ale ten kombinezon idzie won. Okej. W salonie na kanapie. O, i się dzień zrobił. To jeszcze... O, mam pomysła. Winda? No nie. A ja chciałem punkt odebrać. No, tej tabliczki nie zauważyłem. A, to tylko... No dobra. Powiedzmy, że... Nie wiedziałem, że tam jest... Powiedzmy, że cofamy czas. I trochę go przyspieszamy. O, proszę. Patrzcie, znalazłem się na drzwiach. Ale stąd widok na cały pokój. Teraz tylko wrócić do windy i nie spaść. Tak. Chyba już kumam. No. I jestem na dole. I myślę, że na tym skończę ten odcinek, bo już trochę czasu minęło. Skoro go będziecie oglądać, to znaczy, że wrzuciłem już poprzedni filmik, już na nowym internecie. I to by w sumie było na tyle. Trzymajcie się, cześć i do następnego.